16 stycznia, Edyta Nawrocka. Witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. Nasza interwencja dotycząca sygnalizacji dźwiękowej dla niewidomych przy przejściach dla pieszych już przyniosła skutek. Nasza interwencja dotycząca sygnalizacji dźwiękowej dla niewidomych przy przejściach dla pieszych już przyniosła skutek. Zarząd Dróg, Komunikacji i Utrzymania Miasta w Wałbrzychu podniósł poziom dźwięku tam, gdzie zgłaszaliśmy problem. Chodzi o przejście przez ulicę Słowackiego przy Placu Grunwaldzkim. W ubiegłym tygodniu o mały włos nie doszło tutaj do tragedii, kiedy osoba niewidoma ruszyła przed siebie na czerwonym świetle.
Tak zrobiliśmy, no nie wiem, czy w lato nie będziemy mieli protesty, to wtedy ewentualnie się zastanowimy, natomiast no w tej chwili podwyższyliśmy tą.
Dla mieszkańców budynków sąsiadujących z przejściami jest teraz trochę głośniej, ale dla osób niepełnosprawnych, zwłaszcza niewidomych i niedowidzących, dużo bardziej bezpiecznie. Informowaliśmy również o zbyt krótkich światłach na przejściu dla pieszych przy PDT. Czas ich działania to nieco więcej niż 3 sekundy. Bez szans na swobodne przejście dla osób starszych lub z różnego powodu upośledzonych.
To są pewne konsekwencje. Tam przy pedecie, jak pan powiedział, tak? To rzeczywiście ja nawet sam osobiście tam byłem i wcale nie musi być niepełnosprawna osoba, tylko osoba, która, że tak powiem, trochę flegmatyczna, to może nim się zdecyduje na przejście już mieć migające światło.
Prace poprawiające jakość pieszego ruchu w centrum Wałbrzycha ruszą w przyszłym tygodniu.
My, że tak powiem, od czasu do czasu też korzystamy, ale nie jako zarządzający, a ci jako klienci, więc no, wszelkiego takiego rodzaju uwagi ja chętnie wysłucham, no i no, będziemy to, co można realizować, albo powiem, że nie, nie da się, albo no, będziemy realizować, no bo to od tego i wy jesteście, i my jesteśmy, żeby słuchać tych, którzy z tego korzystają.
Zarząd Dróg, Komunikacji i Utrzymania Miasta prosi również mieszkańców o uwagi dotyczące działania świateł na przejściach dla pieszych. Kosztem około 600 tysięcy złotych Aqua Zdrój wyremontował sporą część trybun stadionu przy ulicy Ratuszowej. Poprawi się komfort oglądania meczy, ale również dzięki temu klub spełniać będzie wymogi stawiane przed drugoligowymi drużynami.
To, co przede wszystkim rzuca się w oczy na stadionie Górnika Wałbrzych, to zadaszenie, którego wcześniej nie było. Poza tym naprawiono betonową strukturę trybuny oraz na finiszu jest montaż nowych siedzisk.
To już jest końcowy etap, prace związane z odbiorami tej inwestycji, także no, myślę, że już rundę wiosenną piłkarze rozpoczną na zmodernizowanej części trybun. Już wymogi związane z licencyjne, związane z właśnie zadaszeniem, które były potrzebne dla spełnienia, uzyskania licencji drugoligowej, no, będą zrealizowane i już nie będzie problemów z niepewności, czy klub uzyska licencję i prawo do gry w drugiej lidze. Są nowe, wygodne krzesełka, zadaszenie, także na pewno komfort oglądania będzie dużo lepszy.
Na nowej trybunie zmieści się około 400 kibiców. Wypada teraz mocno kibicować piłkarzom, ponieważ póki co znajdują się w strefie spadkowej drugiej ligi, ale ostatnie spotkania pokazały, że drużyna ma wolę walki, by w tej lidze pozostać. Spotkamy się w przyszłym roku, powiedział do tegorocznych maturzystów dyrektor drugiego liceum ogólnokształcącego w Wałbrzychu Robert Wróbel, a prezydent Roman Szełemej szybko zaoponował, że może lepiej nie i wywołał tym salwę śmiechu. Już po raz drugi maturzyści z wałbrzyskich szkół ponadgimnazjalnych odtańczyli poloneza na wałbrzyskim rynku przy wtórze kompozycji Wojciecha Kilara z filmu Pan Tadeusz.
Już w najbliższy poniedziałek, 19 stycznia, w naszym regionie rozpoczną się ferie. Przedstawiamy pierwszą część oferty kulturalnej w Wałbrzychu przygotowaną przez Wałbrzyski Ośrodek Kultury oraz Hufiec Pracy.
Wałbrzyski Ośrodek Kultury przygotował bogaty program dla dzieci w wieku od 7 do 15 lat. Poza wycieczkami odbędą się także zajęcia stacjonarne w siedzibie WOK-u w Starej Kopalni. Będą to gry, animacje i zabawy ruchowe. Rodzice zainteresowani zapisaniem swoich podopiecznych proszeni są o osobisty kontakt z WOK-iem, mówi dyrektor placówki Jarosław Buzarewicz.
Nikt nie będzie się nudził. Planujemy dwie wycieczki. Zwiedzimy Muzeum Ziemi Kłodzkiej, a także Wrocławskie Muzeum Telekomunikacji i Poczty. Będziemy wychodzić na basen, będziemy jeździć na lodowisko. Będą również zajęcia stacjonarne w Wałbrzyskim Ośrodku Kultury w Starej Kopalni. Zapisy również prowadzimy już teraz. Niestety liczba miejsc jest ograniczona. Program Ferii z WOK prezentujemy na naszej stronie internetowej wokwalbrzych.pl, a zapisy są prowadzone już teraz w siedzibie Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury w Starej Kopalni. Natomiast na lodowisko, na wycieczki będziemy z dziećmi wyjeżdżać z dwóch siedzib, zarówno w Starej Kopalni, jak i z Piaskowej Góry.
Także Hufiec Pracy przygotował ofertę na ferie. Wszystkie planowane zajęcia odbędą się w pierwszym tygodniu zimowego wypoczynku. Te o charakterze stacjonarnym odbędą się w siedzibie Hufca przy Alei Wyzwolenia 38.
Z naszych ferii może skorzystać również młodzież z innych gimnazjów z terenu miasta Wałbrzycha. Nasza oferta przedstawia się następująco. W poniedziałek 19 stycznia zapraszamy młodzież i dzieci na zajęcia świetlicowe do jednostki, czyli przy Alei Wyzwolenia 38, pokój numer 4. We wtorek nasza oferta jest skierowana dla młodzieży. Zapraszamy do sali gimnastycznej. Tam odbędą się zajęcia sportowe, głównie siatkówka, piłka nożna. W środę zapraszamy do kina, do Cinema City na seans filmowy. W czwartek idziemy do Aquazdroju na basen. No i piątek to wycieczka do Andrzejówki, zjazd na byle czym. Oczywiście, jeżeli pozwolą na to warunki, jeżeli będzie śnieg, to taka wycieczka zostanie zorganizowana.
Udział w zajęciach organizowanych przez Hufiec Pracy jest bezpłatny.
Zwierzę teatralne, mówią o nim koledzy z teatru. Smakosz, świetnie zna się na nalewkach, pisze wiersze, opowiada o Adamie Wolańczyku dyrektor Teatru Dramatycznego w Wałbrzychu Danuta Marosz. Wolańczyk gra od 55 lat. W tym czasie wcielił się w ponad 300 postaci wykreowanych na potrzeby teatrów i filmu.
Przez ostatnie 55 lat Adam Wolańczyk zagrał 312 ról. Były to zarówno role afiszowe, czyli tytułowe, role drugoplanowe, jak i epizody. Adam Wolańczyk w Wałbrzyskim Teatrze pracuje od 1967 roku. W 2002 roku aktor przeszedł na emeryturę, jednak nadal pojawia się gościnnie w spektaklach.
Absolutnie wyjątkowy człowiek. To jest tak trochę człowiek orkiestra. Ja pamiętam, jak na początku lat 2000 pana Adama zawsze można było widywać z kamerą, do dziś zresztą z aparatem. I to jest człowiek, który sam się nauczył obsługi różnych uroczystości i zasypywał nas tutaj kasetami.
Ciepły człowiek, niemal członek rodziny, tak mówi o nim dyrekcja teatru. Człowiek wielu pasji, kręci filmy, robi zdjęcia, maluje ikony, a także pisze wiersze.
Mamy taką ambicję, żeby z okazji jubileuszu pracy pana Adama wydać jego tomik wierszy. Bardzo byśmy chcieli, żeby mogło się to zdarzyć w maju, czyli gdzieś w okolicach urodzin pana Adama. To jest człowiek, który jest smakoszem, świetnie zna się na kuchni, na nalewkach i częstokroć próbowaliśmy jego specjałów, robi to wyśmienicie. Człowiek obdarzony dużym talentem, jeśli chodzi o historię, o pamiętanie, nie tylko pamiętanie własnej historii, historii swoich przyjaciół, swojego miasta i swojej miejscowości, i rodziny, ale historii Polski. Naprawdę można tutaj zakochać się w tej wiedzy i w takich opowieściach, które z lubością snuje.
Aktor rozpoczynał swoją karierę na deskach łódzkiego teatru. Przez dłuższy czas związany był z Wrocławiem, aż wreszcie na stałe zakotwiczył w Wałbrzychu. Jak sam mówi, od zawsze ciągnęło go do tego miasta.
Ciągnął mnie ten Wałbrzych, przyzwyczaiłem się, zakochałem się w ziemi wałbrzyskiej. Miałem taki etap robienia wycieczek, poznawania zabytków. Taką dostałem euforię na temat ziemi wałbrzyskiej i ciągle mnie ciągnęło do tego Wałbrzycha. I wreszcie doszedłem do takiego momentu, siedzę w Wałbrzychu.
Adam Wolańczyk grał także w filmach. Jako jedyny aktor z Dolnego Śląska zagrał w Panu Tadeuszu Andrzeja Wajdy.
To jest postać wielkiego formatu. Przede wszystkim znakomity aktor, co wielokrotnie, a nawet można powiedzieć ponad 300-krotnie udowodnił na naszej scenie, ale nie tylko, bo grywał w filmach, serialach, w epopei narodowej Wajdy w Panu Tadeuszu znakomitą kreację stworzył. Jest postacią barwną, ciekawą i co mnie w nim fascynuje, to ta gotowość do życia, że chętnie w tym życiu uczestniczy.
Bardzo ciepło wypowiadają się o nim także koledzy z teatru.
Adama Adasia poznałem w 2001 roku. Spotkaliśmy się w czasie realizacji Rewizora. Nieprawdopodobna energia, żywiołowość, prawda.
I mnóstwo inwencji. Wspaniała życzliwość wobec młodszych. Ja może nie jestem wiele młodszy od Adasia, ale był dla mnie zawsze pewnym wzorem szlachetności, jeśli chodzi o pracę w teatrze. Umiejętności, dobroci.
Zwyczajem Wolańczyka jest obdarowywanie przyjaciół, znajomych przy każdej nadarzającej się okazji. Zawsze przygotowuje podarunki dla aktorów, z którymi przygotowuje premierę teatralną. Często są to samodzielnie przygotowane przez niego figurki czy obrazki. Ostatnio wiersze.
Dawniej był taki zwyczaj w teatrze, że na premierę aktorzy nawzajem sobie dawali takie drobne prezenty. Tak, jakieś cukierki, jakieś tam fanty, ołówki, porcelanowe figurki. I pan Adam od początku przez te wszystkie lata, na każdej premierze, każdy z nas dostaje wstążeczką zawinięte jakiegoś aniołka, którego pan Adam sam zrobił albo kupił, albo laurkę, albo teraz wiersze rozdaje. I co jest takie fajne u pana Adama, że te 20 lat temu wstecz był taki sam, jak jest teraz. To polega na tym, że ma taką niesamowitą, i to mi bardzo tak pasuje, imponuje, rzetelność zawodową. Właściwie to tak zabrzmi jak taki pochwalny hymn, ale tak jest. Wszystkich, dosłownie wszystkich i aktorów, i ludzi wokół teatru, i reżyserów jest w stanie wytłumaczyć ze wszystkich emocji, z nerwów, jakoś zrozumieć. Nawet gdy w danym momencie jakieś są takie duże napięcia i takie nieporozumienia, jak to zwykle w pracy bywa często właśnie, zwłaszcza przed premierą, ostatnie próby generalne, to pan Adam to łagodzi, wyciszy, wytłumaczy i wszystkich jakby tak chce pogodzić.
Adam Wolańczyk bardzo ceni sobie kontakt z młodzieżą. Jak sam podkreśla, niezwykle cennym doświadczeniem był dla niego występ w Antku Kochanku, spektaklu dyplomowym realizowanym we Wrocławiu. O swoich młodszych kolegach po fachu również ma jak najlepsze zdanie.
Były próby w szkole aktorskiej w pięknym budynku nowoczesnym za pieniądze Unii Europejskiej wybudowanym we Wrocławiu. To jest filia szkoły krakowskiej. I potem graliśmy też i w różnych miastach Polski ten spektakl i w Wałbrzychu. Także tak, mile to wspominam. Ale tą obecną grupę w teatrze bardzo wysoko cenię. No, pracują ładnie, zdyscyplinowani, bez kieliszeczka, bez tego, nawet tu <laughs> obecnie nie można w teatrze palić, trzeba wyjść na zewnątrz.
Mimo wszystko młodzieży Wolańczyk odradza karierę aktorską. To ciężki kawałek chleba, jednocześnie nieustanna walka, wysiłek i troska o to, by być zapamiętanym. A pamięć o roli wśród widzów bardzo szybko przemija. To wysoka cena za niebagatelny wysiłek włożony w kreację scenicznych postaci.
To już wszystko w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia jutro w weekendowym przeglądzie tygodnia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego 50. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.